Kieruj się na południe, Michael.
Nie umiesz nic innego?
A umiem. Mogę ci pokazać twoją przyszłość.
Czekaj, naprawdę wiesz wszystko ze szczegółami?
No. Chcesz zobaczyć, co będzie za kilka lat?
No kurde, oczywiście, że tak. To bardziej niż oczywiste.
Za kilka lat zagrasz w nowym serialu. Cały będzie nakręcony w zwolnionym tempie.
Super. O, ładna lala.
To prawda, ładne zderzaki.
Ta też całkiem niezła.
Ale się roztyje. Patrz.
O, ale ja się nie roztyję, prawda?
Nie, to znaczy tylko trochę.
Jak to trochę?
Bo się stoczysz w wódę.
Najważniejsze, żebym się w ogóle nie roztył. I bardzo dobrze wyglądał.
Będziesz.
Oho.
Tak, bo całą kasę, którą zarobisz, wydasz na operacje plastyczne.
No i gitara. Zbieramy się i jedziemy dalej.
Kieruj się na południe. Włączyć muzykę?
Nie, sam sobie zaśpiewam. I was born a rich man's son.